Cześć, tu Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez Paszportu to podcast i społeczność słuchaczy, którzy chcą o świecie wiedzieć więcej. Audycja o geopolityce, podróżach, historii, o stosunkach międzynarodowych. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć dobrowolną wpłatą na serwisie patronite kropka pl ukośnik podróż bez paszportu. Serdecznie za to dziękuję, bo właśnie dzięki temu mam szansę rozwijać to miejsce. Obserwuj, polub i udostępniaj dalej. Zapinamy pasy, czas na kolejny odcinek podróży. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj lekki odpoczynek od polityki. Przesyłam pozdrowienia dla mojego brata Michała, który mam nadzieję, że przesłucha ten odcinek, dlatego że jesteśmy w świecie futbolu. Będziemy rozmawiać o tym okienku transferowym, a moim gościem jest Mieszko Rajkiewicz, członek zespołu Instytutu Nowej Europy. Dzień dobry, cześć i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Cześć, dzień dobry, dzięki, dzięki za zaproszenie. Żyjemy tym okienkiem transferowym. Świat piłki ma się, jak się okazuje, bardzo dobrze w czasach post-covidowych albo może nadal covidowych.
Hmm. Jeszcze niedawno wszyscy czekali do tych ostatnich minut na te transferowe ruchy najsilniejszych lig futbolowych. Czy mógłbym Cię prosić o wskazanie, co należy dzisiaj do tych top hitów, jeżeli chodzi o zmianę barw klubowych?
No przede wszystkim tutaj chyba musimy zacząć od zmiany barw klubowych no, przez wielu najwybitniejszego piłkarza w historii, czyli Argentyńczyka Leo Messiego, gdzie no niejako sytuacja finansowa jego już poprzedniego klubu, czyli Barcelony, jego klubu, w którym się wychował, no sytuacja finansowa zmusiła, zmusiła Barcelonę do niepodpisywania nowego kontraktu i, i Leo Messi wylądował w zasadzie, no były tylko dwa miejsca w Europie, w których mógł się odnaleźć, czyli, czyli albo Manchester City, albo Paris Saint-Germain, czyli jedyne dwa kluby, które były w stanie udźwignąć po prostu pensję tego zawodnika. To jest w ogóle przedziwna historia, no bo jakby nie patrzeć na, na, na całe to zamieszanie wokół Messiego i, i Barcelony i, i, i klubu z Paryża, to o ile w zeszłym roku Leo Messi otwarcie mówił, że chce opuścić klub, to było niejako efektem, była to forma protestu przeciwko nieudolnej polityce już byłego prezydenta Barcelony, czyli Bartomeu. W odpowiedzi na to Bartomeu zgodził się, żeby wzmocnić klub, żeby ściągnąć wybitnych piłkarzy, no ale nie przewidział jednego, to co to, to było wiele lat zaniedbań finansowych i, i, i spowodowało to, że Barcelony po prostu było nie stać na na zarejestrowanie Messiego, bo z końcem poprzedniego sezonu, w czerwcu tego roku, wygasł mu kontrakt. Panowie byli dogadani, dogadani w tym sensie, że że Messi podpisze nową umowę, no ale jak się okazało, na, nie, nie zezwoliły na to po prostu przepisy Ligi Hiszpańskiej, które dosyć twardo pokazały, że Barcelona nie jest w stanie finansowo, finansowo udźwignąć tego typu kontraktu, no i nie było możliwości, jak po prostu nie podpisywać tej umowy i, i, i wszystko to potem widzieliśmy na bardzo wzruszającej, bardzo ckliwej konferencji prasowej. Chusteczka, którą wycierał się Leo, ocierał ją łzy, no podobno jest warta kilka milionów euro, co jest już taką zakrawa o wątki jakichś insygniów czy tego typu historii. Natomiast, natomiast wracając do, do samego rynku transferowego, to poza, poza Leo Messim, który wylądował w Paryżu, no z takich ciekawszych ruchów to jest też na przykład historia Sergio Ramosa, który Real Madryt opuścił właśnie na rzecz również Paryża. Co ciekawe, no Paryż, klub z Paryża decyduje się na ściągnięcie dwóch bardzo drogich w sensie utrzymania zawodników, a są to mimo wszystko zawodnicy już wiekowi, bo Sergio Ramos ma już ponad trzydzieści pięć lat, Leo Messi też już trzydzieści cztery. Bardzo ciekawym takim transferem był też wewnątrz Ligi Angielskiej, gdzie Manchester City postanowił zakontraktować Jacka Grealisha, wychowanka Aston Villa. Klub z Birmingham wydał też bardzo ciekawe oświadczenie, że Jack będzie zawsze, będzie zawsze miło wspominany, miło witany, natomiast no, nie mogli się nie zgodzić na kwotę, którą po prostu Manchester City zapłacił, czyli sto siedemnaście milionów funtów. Oczywiście to są różne doniesienia medialne, ale akurat w tej kwestii Aston Villa była dosyć transparentna, więc tak, Manchester City zakontraktował no, jeden z największych talentów obecnie angielskiego futbolu, co też jest takim pewnym znakiem, że, że Manchester City mocno, mocno chce wrócić do takiego angielskiego składu swojego klubu. Ciekawe też były ruchy darmowe. Darmowe w tym sensie, że klub, który kontraktował zawodnika, nie musiał jemu byłemu klubowi płacić kwoty odstępnego. No właśnie, wcześniej wspomniana umowa z Messim czy z Sergio Ramosem, to były ruchy za darmo, ale w drugą stronę Real Madryt też za darmo pozyskał ciekawego zawodnika, obrońcę Bayernu Monachium, Dawida Alabę. Austriak przeszedł na zasadzie wolnego transferu, czyli klub podpisujący takiego zawodnika nie musi płacić wysokiej kwoty odstępnego, za to może dać wysoki kontrakt takiemu zawodnikowi. Czy z Manchesteru City do Barcelony z kolei za darmo przeszedł Sergio Aguero. To też jest dosyć ciekawy przypadek, ponieważ Sergio Aguero jest w bardzo bliskich relacjach rodzinnych wręcz z, z Leo Messim. Obaj są Argentyńczykami, obaj mają, obaj są w podobnym wieku, obaj mają koneksje rodzinne. I co się okazuje, Leo Messi, który prawdopodobnie był jednym z głównych, z głównych architektów tego transferu, no odszedł, wobec tego niejako osierocił Sergio Aguero i, i, i ten jest zmuszony grać bez swojego, bez swojego bliskiego przyjaciela. Także takich transferów było naprawdę wiele ciekawych. Za darmo też, za darmo przeszedł Gianluigi Donnarumma, czyli zawodnik, najlepszy zawodnik Euro dwa tysiące dwudziestego, które odbyły się w tym roku. Przeszedł z, z A C Milan do <laughs> no również Paris Saint-Germain. Czy bardzo młody zawodnik, osiemnastoletni Francuz, jeden z największych talentów francuskiej piłki, Eduardo Camavinga, przeszedł z Rennes na zasadzie transferu definitywnego do Realu Madryt za ponad trzydzieści milionów euro. Więc no to okienko transferowe było bardzo, ale to bardzo jaskrawe, chociaż jak pokazują raporty, nie było to okienko najdroższe, <laughs> jeśli chodzi o kwoty wydane przez, przez wszystkie kluby na rynku europejskim.
Chyba te okienko transferowe mówi nam też, że przywiązanie do klubu to jest też taka dosyć drugorzędna sprawa. Głównie rolę grają finanse i gaże oczywiście i nie ma mowy o jakimś takim starym modelu, gdzie zawodnik chce spędzić swoją całą karierę lub większość lat w jednym klubie. Wcześniej oczywiście mówiąc, że kocha kibiców i nie wyobraża sobie tę karierę gdzie indziej skończyć.
No dokładnie tak, dokładnie tak. Takie historie romantyczne oczywiście też się zdarzają, tak? To są, to są historie, w których, w których jeden piłkarz faktycznie przez wiele lat, całą swoją karierę gra w tym klubie, żeby daleko nie szukać, to znaczy nie sięgać głęboko do historii, to Carles Puyol, wieloletni kapitan Barcelony, myślę, że nieraz był kuszony przez czy to arabskie, czy, czy azjatyckie bogate kluby, żeby gdzieś na koniec kariery zagrać sezon czy dwa i się dorobić na emeryturę, to on przez cały sezon grał właśnie w Barcelonie i, i tam skończył karierę. Podobna sytuacja była z Paolo Maldinim, tak, wieloletni, legendarny kapitan A C Milan, też całe życie spędził w jednym klubie. No natomiast no, no niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który no, odrzuci wręcz oferty nie do odrzucenia, tak, żeby zachowując pewną nomenklaturę, odwołując się do klasyki Ojca Chrzestnego. Te kluby, które mają finansowanie z bardzo potężnych konglomeratów biznesowych, czy to z Bliskiego Wschodu, czy, czy z Azji, no nie są w stanie ci piłkarze odrzucić pewnych ofert, tak? I na przykład Andrés Iniesta, też wybitny piłkarz, legenda Barcelony, sportową emeryturę ma w Japonii, tak? To lub Xavi, no to również Barcelona, ma, miał sportową emeryturę na Bliskim Wschodzie, w Katarze, jeśli dobrze mnie pamięć nie myli. Także No to są, to są kwoty, które ci zawodnicy pod koniec swojej sportowej kariery, oni zarabiają prawdopodobnie na trzy pokolenia do przodu, gdyby rozsądnie do tego podchodzić, zarabiają takie pieniądze, że no, trudno odrzucić. No, ja daleki jestem od krytykowania takich ruchów, czy wręcz idealizowania wyborów piłkarzy dzisiaj, no bo no oczywiście to są piękne historie, gdzie jeden zawodnik gra całe życie, no ale no, świat jest jaki jest i jeśli mamy okazję zarobić przykładowo sto tysięcy euro miesięcznie, a możemy zarobić milion euro, no to chyba wybór jest prosty. Ja nie będę, mówię, oceniał takich ludzi. Chciałbym się być może znaleźć kiedyś takim, przed takim dylematem, ale, ale po prostu chyba już takich historii będzie coraz mniej, aż potraktujemy to jako coś normalnego, że ci zawodnicy budują sobie gdzieś sportową emeryturę poza, poza naszym europejskim tutaj oknem wystawowym i będziemy to obserwować coraz częściej za coraz cięższe pieniądze. No chyba że ta bańka kiedyś pęknie, ale no to jest też chyba nie do przewidzenia na razie, kiedy to się wydarzy.
No tak, ale różnica pomiędzy tym, czy jest to dziesięć milionów, czy to jest piętnaście milionów, no różnicy nie ma żadnej i tak przykładowo ten Leo Messi mógł się zgodzić na tego typu warunki, bo co właściwie zrobi z tymi pieniędzmi?
No tak, no tak, tym bardziej, że według też innych, innych raportów czy doniesień medialnych piłkarze de facto, te oczywiście największe marki, powiem w cudzysłowie, zarabiają na kontraktach poza stricte sportowych, poza piłkarskich, czyli wszystkich umowach marketingowych, czy są, czy zakładają własne biznesy, czy są twarzami różnych marek globalnych, no, no to piłkarze, sportowcy właśnie na tych umowach zarabiają najwięcej, a pensja w klubie no jest takim przyjemnym dodatkiem, który no trudno, trudno odrzucić. Tutaj jeszcze wracając do tego pytania o, o najciekawsze transfery, no, no trudno tutaj nie wrócić do, do no właśnie, trochę tej romantycznej historii, do, do twojego klubu, do Manchester United wrócił, no też według wielu najwybitniejszy zawodnik w historii, Cristiano Ronaldo. Portugalczyk po, po tym, jak w dwa tysiące dziewiątym roku opuścił Manchester i przez, drogą przez Madryt, gdzie ta była usłana największymi sukcesami po, przez trzy lata w Turynie, no wraca do Manchesteru, odrzucając tym samym pewne, no też na pewno zakusy ze strony klubów arabskich, czyli Manchester City i Paris Saint-Germain, wraca do swojego klubu, no, który nawiasem mówiąc też do biednych nie należy, tak? Tutaj jest wspierany przez amerykańską rodzinę potentatów biznesowych, rodzinę Glazerów. I tutaj w ogóle ten transfer Cristiano Ronaldo, ten transfer powrotny do, do United jest takim też bardzo ciekawym, bardzo ciekawo został rozegrany. Jest to bardzo ciekawa historia, gdyż doniesienia medialne dosyć poważne były takie, że Cristiano Ronaldo ma wrócić do Manchesteru, ale City, ponieważ jako jedyne jest potencjalnie ten klub był w stanie sprostać wymaganiom finansowym Cristiano Ronaldo.
I <laughs> można było w internecie znaleźć obrazki, w których kibice palili stare koszulki, kibice United palili stare koszulki Cristiano, no ale się okazało, że to jednak prawdopodobnie była zasłona dymna, zasłona dymna w taki chochlik informacyjny wypuszczony przez agentów Cristiano Ronaldo, którzy w ciszy medialnej, co też bardzo pomaga, negocjowali kontrakt i, i ten wielki powrót do United, a prawdopodobnie tematu transferu do City nigdy nie było, bo zachowując oczywiście wszelkie proporcje, wartość sportową i projekt sportowy Manchesteru City, no Ronaldo mógł sobie pozwolić na taką tą romantyczną decyzję, w cudzysłowie oczywiście, bo, bo tak jak mówię, Manchester United nie należy do biednych klubów, no ale narracja wokół tego jest, jest bardzo ciekawa i, i też z ciekawością będę patrzył na, na te wydarzenia.
Mhm. Mówi się, że agenci wypuścili taką informację, żeby rzeczywiście nieco zmobilizować klub z United do tego, żeby właściwie sięgnąć po Portugalczyka. Dużą rolę odegrał też Bruno Fernandes, Patrice Evra, Rio Ferdinand i też oczywiście tutaj <laughs> największą rolę odegrał Ferguson, który ściągnął Ronaldo do klubu i Ronaldo po dwunastu latach zdecydował się na powrót.
No właśnie, jakby tutaj możemy się teraz zastanawiać, bo wartość sportowa jest niewątpliwie bardzo duża i myślę, że to będzie, będzie poważny kandydat do Mistrzostwa Anglii w tym sezonie. Zresztą, co by tu, co by tu nie mówić o Anglii, to futbol w tym kraju, no utarło się, żeby mówić, że gdzieś futbol jest religią, tak? No to specyficzna, bardzo silna odmiana tej religii, tego wyznania jest w Wielkiej Brytanii, w Anglii, do tego stopnia, że sukces na arenie europejskiej, czyli Mistrzostwo Europy w postaci zwycięstwa w, Ligi, w Lidze Mistrzów, nie jest tak ważny jak zwycięstwo w Lidze Angielskiej, co, co doświadczyło nieraz ostatnio Chelsea czy, czy Liverpool, tak? No, kibice tam się cieszą oczywiście, jeśli jest sukces na arenie europejskiej, ale jeśli sięgamy po Mistrzostwo Anglii, no to to jest prawdziwy wyznacznik wielkości klubu i, i tak samo myślą kibice Manchester United na Cristiano Ronaldo. Powrót jego do, do tego klubu jest ewidentnym sygnałem, że idziemy o pełną pulę i, no i to jest ten przełomowy sezon, w którym raczej będą na pewno walczyć dosyć długo o odzyskanie tytułu, ale no to wszystko się rozbija dzisiaj o, o, o kosmiczne pieniądze, które gdzieś krążą po rynku transferowym, po rynku piłkarskim i, i, i pytanie, i jak te pieniądze, jak ta bańka będzie puchła i, i czym to się skończy, no bo wątki Superligi, czy zmiany układu finansowego fair play, czy nowych rozwiązań finansowych, które ma gdzieś stopować to, co się dzieje, bo nie ulega wątpliwości, że gdzieś no, no jest trochę ten rynek zepsuty i, i, i dzisiaj za piłkarzy przeciętnego kalibru płaci się kosmiczne pieniądze za A za piłkarzy wybitnych kiedyś, dziesięć jeszcze nawet lat temu, się tyle nie płaciło, tak? Cristiano Ronaldo, przechodząc do Realu Madryt, oficjalnie kosztował około dziewięćdziesiąt milionów euro. Dzisiaj za sto siedemnaście milionów euro idzie Jack Grealish, oczywiście też utalentowany zawodnik, ale pytanie, czy tego samego kalibru.
Jeszcze niedawno szefowie Realu, Barcelony i Juventusu spotkali się w Katalonii, żeby rozmawiać o Superlidze. Stąd moje pytanie, czy ten projekt nadal jest w planach?
Zdecydowanie tak. Ja myślę, że kluby założycielskie, które, te, które się ostały, klubów założycielskich było dwanaście, jednak tylko trzy tak na dobrą sprawę zostały oficjalnie w projekcie, czyli Real Madryt, Barcelona oraz Juventus, czyli włoski gigant futbolowy, i oficjalnie te kluby zostały i nie wyszły z tej Superligi. Pozostałe dziewięć klubów, czyli wszystkie kluby angielskie, jakie były zaangażowane w ten projekt, Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal czy Liverpool wycofały się z projektu, wycofał się też Atletico Madryt, wycofały się włoskie kluby A C Milan oraz Inter Mediolan. Wycofały się, ponieważ uznały, że UEFA jest zbyt silną organizacją, żeby się jej przeciwstawić. No ale właśnie, przeciwstawić, a tutaj w mojej opinii nie chodzi o przeciwstawienie się, tylko o stworzenie czegoś równie mocnego, co finansowo tworu rozgrywkowego, który finansowo wesprze te najmocniejsze kluby, które będą w stanie się utrzymać. I oczywiście można teraz mówić, że to zostało fatalnie zakomunikowane, zostało to fatalnie przygotowane i, i nie w ten sposób kibice powinni odebrać, kibice i opinia publiczna, w ogóle e, przestrzeń biznesowa, bo też sponsorzy poczuli się bardzo zaniepokojeni. I wobec tego UEFA zagroziła tym klubom, że je wykluczy z, z rozgrywek europejskich. Oczywiście to by się nigdy nie wydarzyło. Śmiem twierdzić, żeby to się nigdy nie wydarzyło, ponieważ format Ligi Mistrzów <laughs> nie istnieje bez tych klubów. To znaczy oczywiście graliby sobie piłkarze, grałyby sobie różne kluby, ale gener- największe zainteresowanie Ligą Mistrzów generują występy tychże klubów, które, które wymieniłem. No i trzy kluby, które pozostały, czyli właśnie Real Madryt, Barcelona i Juventus, otrzymały bardzo pozytywny sygnał z Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który ogłosił, że zajmie się tym tematem, że w, na razie sądy, sąd w Madrycie zasądził, iż UEFA nie ma prawa karać klubów za to, że te chcą stworzyć sobie osobny format rozgrywkowy, no ponieważ jest to ich <laughs> wyłączne prawo jako podmiotów gospodarczych do zarabiania w jakikolwiek sposób one chcą. I taka kara została niejako odsunięta w czasie. UEFA oczywiście twierdzi, że jest jedynym prawowitym organizatorem rozgrywek klubowych w Europie. No ale właśnie, i tutaj wchodzi do gry Unia Europejska i Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który będzie sprawdzał, czy, czy przypadkiem UEFA nie ma pozycji monopolisty na tym rynku. De facto, patrząc na realia stricte sportowe, biznesowe, no jest tym monopolistą, gdyż wszystkie kluby, które nie chcą brać udziału w rozgrywkach UEFA, zostają z niej wykluczone. Jest Europejskie Stowarzyszenie Klubów, które silnie współpracuje z, z Europejską Unią Piłkarską. No i, i te kluby i te organizacje, czyli E C A oraz UEFA, ramię w ramię idą na noże, tak to ujmę, z Superligą. No i będą się sądzić. Moim zdaniem, jeśli zapadnie taki wyrok, on oczywiście nie zapadnie dosyć szybko, bo to się pojawi może w przeciągu dwóch, trzech lat, kiedy Unia Europejska, Trybunał Unii Sprawiedliwości Unii Europejskiej zbada faktyczne struktury finansowe, biznesowe i, i sportowe, okaże się, że UEFA ma pozycję monopolisty, a no przecież no jedną z naczelnych zasad Unii to konkurencja, to przeciwdziałanie monopolistycznym prawom rynkowym. No i co się wtedy stanie? Trudno teraz przewidzieć, natomiast wydaje mi się, że ta decyzja, która niechybnie nadciąga, będzie porównywalną decyzją z dziewięćdziesiątego piątego roku, kiedy to Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że klub, klub nie może przetrzymywać swoich piłkarzy nawet po zakończeniu trwania kontraktu. No jest to słynna sprawa Bosmana. To był belgijski piłkarz, który, zasądzi-, który poszedł do sądu, ponieważ uważał, że to jest niezgodne z prawem pracowniczym Unii Europejskiej, że on nie może zmienić klubu, nie może odejść z klubu, nawet jeśli jego kontrakt z, się zakończył z klubem, w którym grał. Nie mógł odejść z belgijskiego klubu, zgłosiła się po niego francuska Dunkierka, no i nie mogli oni w myśl ówczesnych przepisów FIFA i UEFA, nie mógł on zmienić klubu, no i był niejako wykluczonym poza ryn-, rynkiem pracy. No oczywiście trudno mówić o piłkarzach jako o, o, o rynku pracy, ale de facto, patrząc na to z punktu prawnego, jest to rynek pracy. No i ta decyzja pociągnęła za sobą, to już tak nie chcę się rozwlekać na ten temat, ale ta decyzja była no, fundamentalną i dzisiaj rynek transferowy wygląda właśnie tak, jak wygląda przez tę decyzję w dziewięćdziesiątym piątym roku, a prawo Bosmana stosowane jest do dzisiaj. Więc decyzja odnośnie monopolistycznej pozycji UEFA, która będzie, wyda-, będzie ogłoszona po całej tej sprawie z Superligą, która no moim zdaniem Superliga prędzej czy później powstanie na wzór amerykańskich lig zawodowych N B A czy M L B, No to będzie, to będzie prawdziwe trzęsienie ziemi i, i myślę, że będziemy inaczej rozmawiać o rynkach transferowych, o, o transferach, o finansowaniu futbolu, finansowaniu sportu w ogóle w Europie. To będzie kom- kompletna rewolucja.
Mhm. I o tej konkretnej rewolucji, transferach, planach odnośnie Superligi mówił Mieszko Rajkiewicz, członek zespołu Instytutu Nowej Europy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że będziemy o, ty, o tych rewolucjach mogli rozmawiać i niech, niech sport trwa, chleba i igrzysk, prawda?